Ja nie spodziewałem się takiego odzewu, nie?
Tak, słuchaj, tam było poza tym...
No ona i tak, i tak.
No, ona, ona mnie tutaj ten stresuje.
Aha.
E, powiem, powiem ci, że y, owszem, było ciężko, nie? Było ciężko na terapii i, i powiem wam, że były momenty, kiedy najchętniej bym się spakował e, i albo bym wrócił w te miejsca, gdzie przebywałem, co by było totalnie bez sensu.
Mhm.
O tym wiem przynajmniej na dzień dzisiejszy, ale tak jak wcześniej powiedziałem, dzięki powiedzmy Lilianie, wsparciu od niej i jeszcze paru tutaj takich znajomych, y, którzy wpływali bardzo pozytywnie na mnie, e, przezwyciężyłem to, nie?
Mhm.
Jakoś, jakoś przygryzłem zęby, zacząłem ćwiczyć na, na siłowni, znaczy pseudo-siłownię, bo zrobiliśmy sobie tutaj taką pseudo-siłownię. No i, i, i musiałem się dostosować do, do regulaminu, który jest totalnie bzdurny, no ale, ale takie są warunki, nie?
No słyszałem. Tak.
Albo akceptujesz to, co, co, co ci tutaj oferujemy, albo jak nie, to droga wolna, możesz się spakować i w każdej chwili wyjść, nie?
Mm. No tak, no z, tego, z tym nie wygrasz, słuchaj.
No więc no niestety, no poza tym wiesz, no powiem ci szczerze, że nawet nie wiem, czy, czy ten telefon nie jest na podsłuchu, nie?
Gadasz.
Ech, wszystko jest możliwe, ej, tu się, tu się dzieją takie rzeczy, że wiesz.
Ta, tylko myślę, że teraz żadnego re- regulaminu, słuchaj, tutaj jakoś nie natarliśmy. <laughs>
Nie, nie, no znaczy nawet gdyby, to ja ci powiem, e, przede wszystkim jest tylko jedna, jedyna osoba, którą bym chciał uchronić przed, przed jakimikolwiek y, y, konsekwencjami.
Tak.
E, a w sumie nie chodzi o mnie, bo to, co ja chciałem uzyskać z tej terapii, to uzyskałem, nie?
Dokładnie.
I, i teraz powiedzmy ten ostatni tydzień to jest przypomnienie całego tego materiału, zebranie tego wszystkiego do kupy. I tak jak dzisiaj mamy środę, to w tym momencie yy, do piątku mamy zajęcia, potem jest weekend, czyli sobota, niedziela wolne i w poniedziałek wychodzimy, także to już jest pra- pra- praktycznie już ten finisz taki, nie?
Mhm.
No, co nie znaczy, że, że wiesz, że trzeba yy, powiedzmy olać to wszystko, nie? Bo to trzeba walczyć do końca i, i ten, ale w sumie, no, no nie jest źle, no, no wychodzę z uśmiechem na ustach, nie?
Czyli słuchaj, jak wyjdziesz z uśmiechem na ustach, to masz gdzie trafić wtedy, tak?
Tak, tak, Norbert y, tutaj y, nawiązał kontakt z takimi ludźmi. Jestem naprawdę bardzo zaskoczony i bardzo wdzięczny tym ludziom, że, że zdobyli się na, na zaufanie, bo to jednak puszczają do domu obcego człowieka e, praktycznie z ulicy i, i dają mu możliwość wyjścia z totalnego gówna, nie?
Tak.
E, Z rynsztoku i, i powiem ci, że że na dzień dzisiejszy to ja nie wiem, czy ja bym się odważył na taki gest.
Mhm.
Nie wiem, czy mnie rozumiesz, o co mi chodzi, ale, ale jest
Znaczy się próbuję ciebie rozumieć, tak, tak, bo nie byłem nigdy w tej sytuacji.
pełen podziwu dla nich, że, że po prostu, no nie wiem, nie, nie daję sobie głowy uciąć, że, że ja bym akurat na pewno też tak postąpił, nie? Być może miałbym jakieś pohamowania, kurde, a, a może to jest jakiś psychol i może powyżyna nas w nocy albo coś w tym rodzaju, nie?
Mhm.
A tu się okazało, że nie, że ci ludzie są e, bardzo otwarci, zresztą byliśmy tam z Norbim e, e, u nich w domu już oglądałem to wszystko i jak to wygląda. E, oni mnie odwiedzali tutaj w szpitalu dwukrotnie, także no naprawdę spoko ludzie, e, pełni, pełni powiedzmy jakiegoś ciepła, przyjaźni i, i naprawdę no, no jestem, jestem bardzo zadowolony z tego, nie?
No to super, słuchaj, cieszę się.
Nie mogę powiedzieć dla bezpieczeństwa sprawy, gdzie to jest i, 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 i co to są za konkretni ludzie.
Mhm.
Przynajmniej na razie, ale z czasem myślę, że, że dojdziemy do tego, nie?
No to super.
No.
To się cieszę.
No i tutaj jeszcze, wiesz, no są pewne sprawy, powiedzmy też urzędowe, które, które muszę pozałatwiać, które muszę stawić czoła. Będzie to też troszeczkę ciężkie, bo, bo wiadomo, będą pytania, będą, będą jakieś tam wymagania ode mnie i tak dalej, no ale to jest wszystko do przeskoczenia, nie? Ja uważam, że muszę zacząć to życie małymi kroczkami i iść cały czas do przodu, nie? Nie mogę się oglądać do tyłu, bo, bo patrzenie wstecz to nie jest najlepsze wyjście, żeby trzeźwieć.
Tak jest.
No. A poza tym, no kurde, super, super, że zadzwoniłeś. Jestem też w szoku i powiem ci, rozmawialiśmy często z Norbim na twój temat.
Tak.
E, były nawet już takie plany, żeby, żeby cię odwiedzić nam w Niemczech, e, że, że chcieliśmy wyjechać na parę dni właśnie do Niemiec, bo ja kiedyś byłem trzy i pół roku w Niemczech, w Stuttgarcie.
No słyszałem, kurczę, słuchaj, bardzo bym się ucieszył. Aha, aha.
Mieszkałem i e, no i tak właśnie mówiłem, że, że jak już troszeczkę się ustatkuję, będą finanse i tak dalej, to
Oczywiście, ja cały czas zapraszam, słuchaj, was, także...
super.
Oczywiście, ja teraz też będę jechał do Polski za dwa tygodnie ponad na święta, także będę do piątego stycznia, także po piątego stycznia możemy się dalej kontaktować i coś po prostu planować razem.
Kapitalnie. No myślę, że, że się spotkamy i zobaczymy, nie?
Nie. Oczywiście.
No to super. No pozdrawiam wszystkich fanów, pozdrawiam ich gorąco. Jeszcze raz dziękuję za wsparcie, za to, że, że dodaliście mi sił, żeby to wszystko, przede wszystkim ten najtrudniejszy moment to był zaczęcie, zdecydowanie się na to, nie? Że jeszcze raz powiedzmy sobie spróbować się podnieść, że się jednak opłaca i tak dalej. No i to właśnie dzięki wam Doszedłem do tego momentu, że powiedziałem, kurde, no może faktycznie nie jest jeszcze tak źle, że, że, że warto spróbować, że życie potrafi być jednak piękne, że można spotkać bardzo ciekawych ludzi, serdecznych i, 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 i to nie jest tak, że świat jest tylko czarny, ale potrafi mieć też dużo, dużo kolorów. Jeszcze raz dzięki wam.